Dzień dobry, siemaneczko, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym omówieniu kart. Witam cię, mój drogi, pamiętaj, że w opisie tego filmu masz linka do G dwa. Jak chcesz mnie wspomóc i kupić sobie gierkę, to zapraszam cię do tego linka, jak tam kupisz, to dostanę z pięć procent tego, co wydasz, więc mi się opłaca. No, zachęcam bardzo serdecznie. A teraz lecimy, proszę Państwa, z kolejnym odcinkiem omówienia kart zgodnie z obietnicą. Pierwszą kartą jest karta do Warlocka, jest to Wicked Whispers, jest to karta za jeden, która discarduje najtańszą kartę w naszej łapie oczywiście i daje naszym stronnikom plus jeden plus jeden. Czyli jak mówi stare hearthstone'owe powiedzenie, discard Warlock. Siódmy rok z rzędu. E, ani razu discard, nie, raz chyba discard Warlock coś robił, e, na Wildzie może też ze dwa razy. Karta jest stricte do, do, do Warlocka. Znaczy tutaj wydaje mi się, że można ją spokojnie też grać po prostu do Zolocka. Natomiast jest to karta przeznaczona do discard, yy, discard Warlocka, tak? Czy tam dis, Disco Zolocka, czy jak to tam nie, jakby tego nie nazywać. Więc tak, w discard Zolocku to jest totalna podstawa, nie? To, to wkładasz to i grasz, bo to innej opcji nie ma. W samym Zolocku, no to zależy trochę chyba od mety, tak mi się wydaje. I od tego, co w tym Zolocku będziesz grał. Może to oczywiście pograć jako po prostu dopałka, no bo... Mm, znaczy w sumie no tracisz kartę, więc tak no nie do końca może mm, u, u, łatwo to będzie wrzucić, ale teoretycznie może to pograć jako dopałka, yy, mimo tego, że traci się tą kartę. Zresztą była już taka dopałka, mm, z tego co pamiętam, tylko ona chyba co, zabijała stronnika, prawda? Jeżeli dobrze kojarzę. A tutaj tracimy kartę z ręki, więc teoretycznie trochę mniej, e, trochę mniej nas to kosztuje. Więc może to faktycznie pograć w takim e, zwykłym Zoloku, natomiast karta no, jest przeznaczona do, no, do discard Zoloka. Oceniać jej nie będę, no bo to wiadomo, że to zależy od deku i dosyć mocno jest nastawiona tylko na jedną konkretną rzecz, więc nie będziemy tutaj bawić się w ocenianie. Ale karta no spoko, no tylko szkoda, że te karty do discard do Warlocka nie wychodzą jakoś tak w jednym okresie, żeby dało się je połączyć, żeby fajnego discard Zoloka można było złożyć. No cóż, może na Wildzie. Dobra, lećmy dalej. E, do czegoś o wiele ciekawszego, e, Horrendous Growth. Dobra, może bez angielskich słów. W każdym razie ziomeczek za dwa, dwa na dwa i koruptuje się w nieskończoną ilość razy i za każdym razem dostaje plus jeden plus jeden. Czyli masz go na ręce, zagrywasz coś za trzy, gościu dostaje plus jeden plus jeden. Zagrywasz kolejną kartę za trzy albo więcej, dostaje plus jeden plus jeden, plus jeden plus jeden i tak w kółko i tak w kółko. I z tego, co mi tutaj na czacie pisali, to, y, to jest y, perma buff, w sensie, że nie da się tego wyciszyć. To jest y, biały stat, że tak powiem, a nie zielony, więc Silence'a nie dostanie, ale dalej jest podatny na hard removal, jakiekolwiek destroy a minion, kill a minion albo coś w tym stylu. To jest taka mem karta bardziej, mi się ona podoba, natomiast wiem, że ona nie będzie grywalna, no bo nikt nie będzie tego grał, żeby to pompować w ręce. I też trzeba zwrócić uwagę na to, że ile to napompujesz, nie wiem, w siódmej tury na przykład. E, napompujesz to cztery razy, czyli w siódmej turze zagrywasz za Dwa many gościa sześć sześć. Co jest teoretycznie dobre, ale praktycznie nie zawsze tak będzie tak kolorowo wyglądać, bo nie zawsze będziesz miał go na ręce startowej, więc karta no nie, nie, nie jest grywalna, mówiąc wprost. Mi się podoba, jest fajna, ale nie jest na pewno grywalna, więc oceniam ją jako jeden na pięć. Na arenie, na arenie trochę lepiej może, no bo tam wiadomo, że pikujemy więcej dwójek, w drugiej turze możemy zagrać jakąś inną dwójkę, w trzeciej zagramy powiedzmy trójkę, to się zbufuje, później w czwartej zagramy jakąś czwórkę, się zbufuje, później jeszcze coś tam zagramy, gdzieś tam w późniejszym etapie gry wciśniemy sobie jakąś większą jednostkę za dwa many i na arenie można to piknąć powiedzmy trzy na pięć, mogę to ocenić, ale nie jest to nic wyjątkowego. Natomiast bardzo fajna meme karta, mi się podoba e, pod tym kątem i uważam, że jest cool. Dobra, lećmy dalej. Stilt Stepper. Zatrzymany gościu do Demon Huntera. cztery na jeden. Na Battlecry'u dobiera kartę i jeżeli zagramy tą kartę w danej turze, nasz bohater dostaje plus cztery do ataku. Czyli zatrzymany dostajemy Heroic Strike'a, draw i jeszcze ziomka cztery jeden. No nie no, dobre ogólnie rzecz biorąc, tak mi się wydaje. No nie mam jakichś większych, większych obiekcji co do tej karty. Może dodam, że w deku, w którym są drogie karty, to pewnie nie będzie jakoś super grane, ale w deku, w którym mamy jakieś takie umiarkowane mana koszty, no to możemy sobie, wiadomo, nie zawsze to siądzie, tutaj trzeba to też powiedzieć wprost, nie zawsze to siądzie, ale bardzo często będzie to się dało, jeżeli gramy w jakimś tanim, jeżeli gramy dużo tanich kart w talii, no to gramy takiego typa z założenia, że po prostu zagramy tą kartę, którą dobraliśmy, no i nasz bohater dostanie cztery ataku, dostaniemy ziomka cztery jeden i jeszcze dobraliśmy kartę. <laughs> Więc jeszcze mamy efekt no, tej karty zagranej oczywiście. Więc karta jest ogólnie moim zdaniem dosyć dobra. Eee, jestem pewien, że nie w każdym Demon Hunterze to będzie grało, ale podejrzewam, że w dużej części Demon Hunterów będzie grało. cztery na pięć. Na arenie sytuacja wygląda podobnie, aczkolwiek tutaj bardziej myślę z perspektywy cztery jeden za trzy plus draw karty. Bo na arenie mamy bardzo często droższe karty, nie mamy tego mana curve'u tak opanowanego, też nie chcemy grać takiego super taniego deku, więc na arenie podejrzewam, że to po prostu będzie o wiele rzadziej siadało, ale mimo wszystko piknięcie kolesia cztery jeden plus draw zatrzymany wydaje się być spoko, więc na arenie jest też w miarę cool, ale ocena tylko trzy na pięć. Lecimy, le, lecąc dalej, mamy Ticketmastera, który jest za cztery, zatrzymany cztery na trzy i na agonii wtasowuje trzy bilety do naszego deku. Jak dobierzemy bileta, to przyzywamy pluszowego misia. E, trzy trzy. I teraz tak, karta jest bardzo podobna do Fal'dorei Stridera. Za cztery, cztery na cztery na Battlecry'u wtasuj trzy ambusze, czy jakieś tam inne karty. Jak dobierzesz tą kartę, to wstawiasz sobie na stół cztery na cztery. Tamta karta dosyć dużo grała, z tego co pamiętam. Znaczy może dosyć dużo to za dużo powiedziane, ale grała e, trochę. E, I tutaj wydaje mi się, że ten Ticketmaster jest kartą dosyć mocno podobną do tamtej. Wiadomo, mamy różnicę w postaci Battlecry'a i Agonii. W sensie tamta karta miała Battlecry'a, tutaj mamy Agonię, więc teoretycznie jest to podatne na Hexa, Polimorfa, wyciszenie i tym podobne rzeczy. Natomiast mamy tutaj też więcej ataku, w trzeciej turze cztery trzy jednostkę. Te miśki są trochę mniejsze, co jest na minus, ale ogólnie no, zasada działania tej karty jest dosyć podobna i podejrzewam, że ona będzie grana, grywalna w niektórych rogach. Z tym, że raczej bym zakładał, że mniej niż ten Fal'dorei Strider, no bo tutaj value z tej karty jest mniejsza. Wiadomo, tam mieliśmy cztery jednostki cztery cztery za cztery, tutaj za trzy many mamy cztery trzy jednostkę plus trzy jednostki trzy trzy, więc nie jest to e, dokładnie to samo i jest to troszkę, troszkę gorsze. I ten Battlecry sprawia, że karta jest też bardziej podatna na jakieś inne kontry, więc na pewno jest to karta mm, słabsza od tamtej. Moim zdaniem będzie grana, ale też będzie grana mniej niż tamten Fal'dorei Strider. Ale karta ogólnie spoko. Na arenie pikowałbym to i to bardzo e, i oceniłbym to jako pięć na pięć, jako trzecioturowy drop. Mamy jednostkę cztery trzy, która wtasowuje darmowe jednostki do deku, więc moim zdaniem jak najbardziej o, i imba arenowa i na arenie jak najbardziej może być. Lećmy dalej. Dalej mamy Kar... Gryfona, czy tam Gryfa. Za pięć many mamy jednostkę pięć na pięć, która jest mechem, co w tym momencie w sumie nie jest istotne, bo jest do Paladyna, która ma Divine Shielda i na korupcie dostaje Taunta jeszcze plus trzy trzy. Czyli sama jednostka pięć pięć za pięć z Divine Shieldem wydaje się być nie najgorsza. No nie jest to karta raczej grywalna, no bo taką... No nie chcę powiedzieć, że Tygrys ten Strong, to, Strong Thorn Tiger był podobną kartą, ale pięć pięć z Divine Shieldem nie jest takie złe. Można powiedzieć, że jest w miarę dobre. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo tego Korupta, która sprawia, że jednostka staje się prowokacją osiem na osiem z Divine Shieldem. No nie jest to na pewno mało, natomiast problem tej karty jest taki, że dalej ginie to od jakiegoś tam remowalu, nie? E, I tutaj wiadomo, każda karta ginie i tak dalej. Tak, tylko że problem jest taki, że ta karta ma jeszcze wymaganie, że musimy zagrać tego Corrupta, żeby to tak fajnie działało, czy tam skoruptować tą kartę. I w mojej skromnej opinii, o ile fajnie to wygląda, to nie jest to aż takie grywalne. Tutaj oczywiście można powiedzieć, hej, ale powiedziałeś o karcie cztery na cztery z Rushem, że ona jest grywalna, a jest prawie taka sama. Problem z tą kartą i z tamtą jest taki, że tamta karta działa od razu, bo jak zagrywamy Rusha, to od razu możemy zabić jednostkę i od razu mamy z tego value. Jak dostanie tamta karta removal, to wymieniamy dwie karty za jedną kartę. W przypadku tej karty, jak ta karta dostanie removal, to wymieniamy jedną za jedną, a my się musieliśmy gdzieś tam zbufować to, musieliśmy to zagrać i tak dalej, więc w mojej opinii jest to karta raczej niegrywalna i oceniałbym ją raczej bardziej na dwa na pięć. Jeżeli chodzi o areny, tutaj pięć na pięć, to bo na arenie nie removal nie jest tak łatwo dostępny. Moim zdaniem łatwiej jest zbufować tego Corrupta na arenie, w związku z czym na arenie to będzie naprawdę fajna kosa, bo nawet sama jednostka pięć na pięć z Divine Shieldem już jest dobra, a tutaj mamy jeszcze możliwość zrobienia z niej osiem na osiem Divine Shield Taunt. Jest mechem, więc ma synergię z mechami. W związku z czym karta na arenę o wiele lepsza niż na rankedy.
E, kolejna karta, e, wchodzimy w dział legend, bo tutaj będą trzy legendy, jeden epic. E, Nameless One to jest karta do Priesta za cztery many cztery na cztery. Na Battlecry'u wybieramy sobie miniona, czyli dowolnego miniona na stole. E, ziomeczek staje się kopią tego miniona i e, silencuje nasz target. Czyli mówiąc w skrócie, przeciwnik ma Tyriona, zagrywamy tego typa, on staje się Tyrionem cztery na cztery, a Tyrion oryginalny dostaje silensa. Moim zdaniem to jest pięć na pięć karta grywana w każdym priście. Bo e, cokolwiek byś nie zrobił, e, znaczy inaczej, na cokolwiek byś prawdopodobnie nie grał, to jest coś do wyciszenia i jest coś do skopiowania. Nawet w głupim Zoloku będziesz mieć jakąś e, prowokację, e, będziesz mieć magiczny dywan, w jakimś tam hunterze będziesz mieć jakąś, jakiegoś hafera czy coś w tym stylu, więc jest masa targetów, które można wyciszyć, można skopiować, a ziomek robi dwie, mm, dwie rzeczy w jednym. I wycisza, i się zmienia w to coś. W związku z czym moim zdaniem to jest karta tak uniwersalna, że szkoda gadać i póki co to jest najlepsza legenda, mm, najlepsza karta z dodatku, bo jest po prostu, no może nie najlepsza, bo jeszcze są ci, ci, ci bogowie, ale jedna z lepszych kart yy, z dodatku, bo jest po prostu mega, mega uniwersalna. pięć na pięć. Na arenie dokładnie to samo, nie będę się tutaj powtarzał, dokładnie taka sama sytuacja, też karta pięć na pięć arenowa. E to jest God of Metal. Dla odmiany. Za dwa many jeden na cztery, po tym jak nasz przyjazny minion z Rushem zaatakuje, zadajemy dwa damage'u do przeciwnego herosa. Karta totalny crap. Niegrywalna, jeden na pięć na arenie, jeden na pięć na rankedach. Dlaczego? Dlatego, że o ile fajnie to wygląda, hej, zagramy jego i później mamy Rusha i zadajemy dwa i dwa i dwa i dwa i dwa i pięćdziesiąt. To, to, to tak pięknie nie wygląda, jak zada cztery ten ziomek, to już będzie sukces. A tak na dobrą sprawę, no nie chcemy grać jednostki, która nic nie robi, zadaje cztery obrażenia od biedy. E, musimy zagrać jego, musimy zagrać tego Rusha, to, że raz musi zaatakować, to tam wiadomo, ale to nam daje dwa damage'u. No, granie karty za dwa many jeden na cztery, która zadaje dwa w przeciwnika, to nie jest nic mądrego. Granie karty, która zadaje cztery od czasu do czasu też raczej nie jest, należy do najlepszych. Chyba że nagle Warrior dostanie nie wiadomo ile rushy i będzie to się dało jakoś z rushami skombić, wtedy to może pograć. Na chwilę obecną to jest karta trash. Dalej kolejna karta to jest Ringmaster Baton i tutaj jest y, dosyć ciekawy case'ik, bo mamy broń za dwa, jeden na trzy, czyli ogólnie statystyki dosyć słabe, e, szybka broń, ale tylko jeden ataku i trzy razy możemy zaatakować, ale za każdym razem jak zaatakujemy, e, jak nasz hero zaatakuje, dajemy mechowi, dragonowi i piratowi w naszej ręce plus jeden plus jeden. Czyli jeżeli mamy wszystkie te trzy jednostki, dajemy plus trzy plus trzy razy trzy, co daje nam plus dziewięć plus dziewięć łącznie. I to jest całkiem sporo. Tutaj oczywiście sprawa jest bardzo prosta. Pojawia się pytanie, czy będzie deck na mechach, dragonach i piratach. Albo na piratach i mechach, lub dragonach i mechach, lub dragonach i piratach. Bo nie trzeba grać wszystkich trzech, żeby to było dobre, wystarczy grać mm, tak naprawdę dwóch. Przy jednym raczej bym się tutaj nie, poku- nie, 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 nie pokusił o ocenianie tego, o ocenianie tego dobrze. Ale jeżeli będzie deck, który będzie, e, będzie to grał, czy będzie tak grał, to karta jest mega dobra. No ona daje plus dziewięć, plus dziewięć za dwa many, jeszcze trzy damage'u zadaje. To jest masakrycznie dużo value z jednej karty, w związku z czym do, takiej ka-, do takiego deku mm, M D P Warrior uważam, że karta jest cztery na pięć. No nie będę tutaj przesadzał z oceną. Do innych deków oczywiście trash. Znaczy to tam jeszcze jak gramy dwie frakcje, czy dwie te nacje, no to jeszcze powiedzmy ujdzie. No i teraz trzeba się zastanowić, czy taka karta może być grana. Aha, na arenie, no tutaj na arenie zależy od tego, czy mamy mecha, dragona i pirata. A czy w sumie, czy mamy mechów, dragonów i piratów dużo. E, ale jeżeli mamy, to myślę, że też, to, to też jest całkiem spoko, chyba że mamy dużo broni, wtedy trochę mniej, no bo nie chcemy takiej broni, jak mamy tam dużo innych fajnych, ciekawych broni, wiadomo. I teraz trzeba się zastanowić, czy ta karta może grać. No może, bo kolejna karta to legenda do, również do Warriora, Ringmaster Whatley. Za pięć many, trzy na pięć. I na Battlecry'u dobiera mecha, smoka i pirata. W związku z czym może dobrać trzy karty. I takie dwie karty mogą już stanowić o tym, czy mogą stanowić argument, yy, że faktycznie to będzie grane. Że faktycznie taki deck będzie grał. No bo mamy tutaj i fajny draw, i fajne buffy, plus jakieś tam synergie z y, tych właśnie kart. Jakieś fajne jednostki z, z tych, które są tutaj wymienione, a takich jednostek raczej nie brakuje. No i możemy stworzyć całkiem ciekawego Warriora. I tutaj ten Warrior nawet nie musi być jakoś super e, budowany wokół tych trzech nacji, trzech frakcji, trzech typów stronników, tylko po prostu musi zawierać trochę tego, trochę tego, trochę tego. I mamy gościa, który dobiera nam trzy karty i broń, która zadaje trzy i, dobije, i zadaje dziewięć obrażeń. W związku z czym w mojej prywatnej opinii to ten zestaw może pograć. Oczywiście bez tego zestawu, no te karty są kiepskie, ale z tym zestawem mogą okazać się całkiem mocarne. Jeżeli chodzi o arenę, no to tego gościa można piknąć, jeżeli mamy e, tam ze dwa, trzy mechy, dragony i pi-, piratów. No to myślę, że jest w miarę logiczne. E, no i to w sumie tyle. Ten odcinek jest dosyć krótki, no bo tutaj te karty takie sobie, e, szczerze powiedziawszy. Zobaczymy, co tam jutro Blizzard pokaże. Jutro też myślę, że powinien być mm, kolejny odcinek, chyba że Blizzard po przeslakuje i nie wypuści żadnych nowych karcioszek, no to wtedy może być gorzej, ale jeżeli tylko będą, to będzie omówienie. A w, póki co to wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia. Yo!